Hegel był pierwszym, który trafnie przedstawił stosunek wolności i konieczności. Dla niego wolność to zrozumienie konieczności. Konieczność jest ślepa o tyle tylko, o ile nie została zrozumiana. Nie na urojonej niezależności od praw przyrody polega wolność, ale na poznaniu tych praw i na uzyskanej dzięki temu możliwości planowego posłużenia się ich działaniem w określonych celach. Odnosi się to zarówno do praw przyrody zewnętrznej, jak do tych praw, które rządzą cielesnym i duchowym bytem samego człowieka, do dwóch kategorii praw, które możemy rozdzielić co najwyżej w wyobrażeniu, ale nie w rzeczywistości. Wolność nie jest więc niczym innym, jak zdolnością rozstrzygania na podstawie znajomości rzeczy. Im bardziej wolny jest więc sąd człowieka w jakiejś określonej kwestii, z tym większą koniecznością będzie określona treść tego sądu. Natomiast płynąca z niewiedzy niepewność, która na pozór dowolnie wybiera między wieloma różnymi i sprzecznymi możliwościami rozstrzygnięć, właśnie przez to wykazuje, że nie jest wolna, że znajduje się pod władzą przedmiotu, nad którym usiłuje zapanować. Wolność polega więc na, opartej na zrozumieniu przyrodzonych konieczności, władzy naszej nad nami samymi i nad przyrodą zewnętrzną.
Wolność to panowanie nad okolicznościami z wiedzą. A co oznacza pojęcie wolności jako świadomej konieczności?
Męż to oznacza wygłaszanie sądu o wolności. Oto człowiek jest zwierzęciem. Czy to prawidłowy sąd? Prawidłowo, ponieważ to już nie jest roślina. Nie jesteście rośliną? Nie, więc zwierzę. To znaczy, jedno to osąd, a drugie to definicja. Osąd jest prawidłowy. Oczywiście, wolność to uświadomienie sobie konieczności, ale nie każde uświadomienie sobie konieczności jest wolnością. Odwrotność jest nieprawdziwa. No na przykład siedzę w więzieniu, zrozumiałem, że postąpiłem źle, ukradłem. Złapali mnie, wsadzili. Jeszcze mam siedzieć trzy lata. Już wszystko zrozumiałem, całą konieczność, zrozumiałem, że słusznie mnie wsadzili, słusznie siedzę, a mimo to ja nie... Jestem wolny. Jestem wolny wtedy, gdy to nie okoliczności mną rządzą. Jak w więzieniu, gdzie nie mogę zrobić tego, co trzeba, tego, co progresywnie. Kiedy liczę się z prawami, trzeba liczyć się z prawami. I z prawem Ohma, i z prawem grawitacji. Nie skakaj z piętnastego piętra i tak dalej. To znaczy trzeba liczyć się ze wszystkimi prawami. To znaczy uświadomić sobie konieczność. Powinniście panować nad okolicznościami, ale nie absolutnie, tylko świadomie. To znaczy nie możecie niektórych praw ignorować. Mam na myśli obiektywne prawa natury, ale także prawa rozwoju społecznego.